Dziękuję, że o to pytasz, więc jeżeli robisz egzaminy na Zdamy to i wychodzą Ci same pozytywy, to czy możesz już iść na egzamin na prawo jazdy? Więc musisz mieć świadomość tego, że robienie testów na prawo jazdy, wbrew temu, co większości z Was się wydaje, nie daje żadnej gwarancji poznania całej bazy egzaminacyjnej. Co musisz zrobić? Już Ci pokazuję. Na stronce Zdamy to albo w aplikacji trzeba wejść w Nauka B. W nauce B masz wszystkie działy z bazy egzaminacyjnej. Zobacz, że w przypadku znaków ostrzegawczych jest sto czterdzieści dziewięć pytań i takich dużych działów jest znacznie więcej. Jestem przekonany, że robiąc testy na prawo jazdy wielu pytań z bazy egzaminacyjnej nie widziałeś. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. W Zdamy to oprócz wyjaśnień takich tekstowych masz jeszcze grafiki pomocnicze, które uruchamiasz przyciskiem uzasadnienie do odpowiedzi. I teraz klikając to, masz tutaj wyjaśnienie tekstowe odpowiedzi, ale niżej masz jeszcze taką grafikę pomocniczą, która ułatwia zrozumienie skrzyżowań czy w ogóle pytań z bazy egzaminacyjnej. To jest kapitalna sprawa.
No i gdy poznasz całą bazę egzaminacyjną i znasz odpowiedzi na wszystkie pytania, wówczas spokojnie możesz iść na egzamin teoretyczny na prawo jazdy. W przeciwnym wypadku do szczęścia będzie zależało, czy ten egzamin zdasz, czy nie zdasz, ale pamiętaj, na egzaminie praktycznym podlega ocenie umiejętność stosowania teorii w praktyce. Więc najpierw lepiej jednak wrócić jest do e-kursu, gdzie masz wytłumaczone po prostu wszystkie przepisy czy zagadnienia, które są potrzebne na kursie nauki jazdy. Trzymam kciuki.